Dzień dobry i część druga. Kładziemy pointing.
Teraz panowie i damy można zobaczyć, jak się robi.
Jak masełko na chlebku, proszę, tak, cyk.
Tak.
Albo smalec z ogóreczkiem.
Jak się elegancko robi ten pointing. Pointing się miksuje ze zwykłego piachu do murowania i robi się 4 miarki zwykłego piachu do murowania.
A to jest teraz przepis, tak?
Tak. 4.
To prawie jak w programie Pascal gotuj z nami, albo Makłowicz.
Tak, tak. Tak, jak pan gada. Zwykle 4 miary piachu. Jedna miarka cementu i pół albo cała miarka wapna. To jest lime po angielsku. To jest ta konsystencja, co ja kładzie momentalnie tu. Później pan pokaże państwu i wszystkim wam, co będziecie oglądać ten filmek na YouTubie, jak się obcina pointing, bo kladzenie pointingu to jest jedna sprawa, ale wiedzieć elegancko obciąć pointing to jest sprawa druga. I jedno z drugim, jedno bez drugiego nie można robić, bo jak ktoś wie dobrze położyć pointing, a nie wie dobrze elegancko obetnąć pointing, tak to jest jak do pici, elegancko się powiedział, ale nie, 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 to jest jak pół roboty, jak na 50% zrobiona praca.
Do pici będzie. A tutaj to kto to obcinał?
Co?
To kto to obcinał?
To jest moja praca, można tam zobaczyć.
No bardzo pięknie.
Nie wszystko jest ładnie, wszystko, ale tak, w miarę ja myślę, że to jest ok, za to te pieniądze.
To tylko pokażę, o, ładne pokażę, brzydko nie będę pokazywał.
Nie, brzydko nie można pokazywać.
No.
Ale za takie pieniądze sobie myślę, że to okej, w całku, w miarze to okej. Lechutko pada nam tu, także można przerwiemy całe nakręcanie, jak przypierdoli trochę więcej. Ale jakby nie przypierdoli, to normalnie idziemy dalej. Zwykle i się będę zwykle nakręcał.
Ja się może schowam.
Schowaj się, panie kameramanie.
O.
Mamy parę zwykłych pointingów. Jeden jest pointing ten, co ja kładzie, drugi się robią pointingi z rurką.
Ale jaka precyzja widzę, jakie skupienie.
Tak, tak.
Żeby tę szczelinkę dobrze włożyć, proszę zobaczyć.
Tak. Pointingiem się trzeba bawić.
To nie jest o szybkości, o prędkości.
A czy na Słowacji taki pointing też się kładzie?
Nie.
To jest głupota chyba, nie?
No, troszeczkę oni mają inną różnicę.
Ale mają troszeczkę nasrane w głowie, czy nie?
Nie, nie, nie. Na taki temat ja nie będę z panem rozmawiał.
A to przepraszam, to się wytnie, to się wytnie.
Ja kladzie na temat, ja będę rozmawiał z panem na temat kladzenia pointingu i w ogóle około pointingu sprawy.
Aha. Dobrze.
Na temat, czy mają nasrane albo mają nachcane w tych głowach. Na ten temat mnie
Nie przystoi.
nie przystoi o panem rozmawiać, bo każdy wie, że Anglicy nie są bardzo mądrzy, ani nie są bardzo głupi. Są taki w miarę okej.
Dobra, to skończymy na chwileczkę. Będzie część trzecia, odcinanie po pointingu, nie?
Tak, tak.
Dobrze. Kamera, stop.